It's showtime! Mamy rzecz do poprawy. Adekwatniej. Beetlejuice Beetlejuice to najnowszy film w reżyserii Tima Burtona. Jest to sequel filmu sprzed 36 lat z 88 pod tytułem Sok z żuka, czy też raczej Beetlejuice w wersji oryginalnej. Jest to jak dla mnie pierwszy film Burtona od 12 lat w tej takiej jego konwencji typowo horrorowo-czarno-komediowej, gdzie przeważają takie kolory jak czarny, biały i paski. I okej, można mówić, że między tym była Wednesday, ale to był serial, a ja mówię o filmach. Tak więc Beetlejuice Beetlejuice wreszcie tu jest po 36 latach od pierwszej części. Wiadomo, po drodze był projekt, żeby powstał sequel Beetlejuice Goes Hawaiian, czyli pewnie to by było coś w stylu Beetlejuice na Hawajach, ale może powinniśmy się cieszyć, że ten film nigdy nie powstał. A skoro jesteśmy tu przy filmie Beetlejuice Beetlejuice, no to warto zaznaczyć, że jest wielki powrót zdecydowanej większości obsady, bo mamy tutaj ponownie Michaela Keatona, mamy Winona Ryder, mamy Catherine O'Hara, a z nowych twarzy pojawiających się w tej franczyzie mamy Jennę Ortegę i to nie jest jej pierwszy raz przy współpracy z Timem Burtonem, mamy Justina Theroux, Willema Dafoe, Monikę Bellucci, plus jest jeszcze kilka postaci epizodycznych, które pojawiają się dosłownie na moment, ale ich spoilerować zasadniczo nie będę. Po rodzinnej tragedii Deetzowie wracają do Winter River. Buntownicza córka Lydii, Astrid, otwiera portal do zaświatów. Prawdziwy chaos rozpęta się, gdy ktoś wypowie imię Beetlejuice. Ale koniecznie 3 razy. Myślę, że na moim kanale jeszcze niedostatecznie wybrzmiało, jak bardzo jestem związana z Timem Burtonem i jego twórczością od praktycznie najmłodszych lat. Pomijam taki przyjemny smaczek, że film Sok z żuka miał swoją premierę w roku, w którym się urodziłam. I prawda jest taka, że Sok z żuka to jest jeden z tych filmów, który obok Jumanji pamiętam jako pierwszy film nie do końca tak naprawdę skierowany do dzieci, który widziałam będąc zdecydowanie na to za młoda. Co niechybnie zrysowało mnie i nadało mojemu życiu i mojej stylówie określonego charakteru. I tak zaczynając od Beetlejuice'a, którego oglądałam gdzieś od wieku, myślę, 9 lat non-stop, bo miałam ten film nagrany na kasecie VHS. Nie mam pojęcia, jak go znalazłam, nie mam pojęcia, jak na niego trafiłam. Do tej pory z rozrzewnieniem wspominam tamtą wersję z lektorem i to takie ziarno charakterystyczne na kasecie VHS, którą widziało się zdecydowanie za dużo razy. Także uwielbiałam ten film. Potem moja miłość do Burtona zaczęła się rozszerzać o takie projekty jak Jeździec bez głowy, Edward Nożycoręki czy Gnijąca Panna Młoda. Oczywiście w międzyczasie powstawały jeszcze różne inne filmy, ale one miały już troszeczkę inny klimat. Do moich absolutnych top of the top w tym momencie zaliczę jak najbardziej oba Batmany, Dużą Rybę, no a potem gdzieś przy okazji Charlie'ego i Fabryki Czekolady Moja miłość do Burtona zaczęła nieco przymierać, bo też zaczęły jego pomysły iść w różne dziwne kierunki. I chociaż taki Sweeney Todd ma swój urok, to ponieważ jest to musical, który moim zdaniem jest bardzo źle zaśpiewany, to mam problem z wracaniem do tego filmu. I wy może nie aż tak bardzo to odczujecie, bo obcujecie ze mną tylko i wyłącznie w urywkach przez filmiki, które dla Was tutaj wypuszczam na tym kanale, ale większość ludzi obecnych w moim życiu, często rodziców i moją chociażby najlepszą przyjaciółkę, to są ludzie, którzy doskonale wiedzą, że Tim Burton stanowił podstawę mojej estetyki przez długie, długie, długie lata. I w dalszym ciągu stale i namiętnie ubieram się w kolory takie jak biały, czarny, z domieszką fioletu i sporadycznym rzutem bardzo toksycznie rozmemłanego zielonego. Więc tak zdecydowanie dla mnie Tim Burton to nie faza, to styl życia. I chociaż w przypadku filmu Nightmare Before Christmas Burton nie był reżyserem, to to też jest film, który ze mną jest w dalszym ciągu w rozmaitej formie. Tak więc ja myślałam, że sequel do filmu Beetlejuice nigdy nie nastąpi, bo w jakiejś formie kulał się od przynajmniej 10 lat, gdzieś tam w odmętach produkcji Hollywoodu. I z jednej strony chciałam, żeby ten film nadszedł, ale z drugiej strony nie chciałam. Chciałam, no bo tak jak mówię, Beetlejuice, taki wczesny Tim Burton to jest podstawa mojego jestestwa, mojego poczucia humoru, mojego stylu i po prostu dużej części mojego mózgu. Ale z drugiej strony patrząc na to, co ostatnimi czasy robił Tim Burton, to miałam takie, może lepiej nie. Ale jesteśmy tu. Poszłam, zobaczyłam i co mam do powiedzenia. Film jest fajny, nie jest fantastyczny, ale myślę, że mogłoby być dużo, dużo gorzej. Za serce złapał mnie od samego strzału początek. I to nawet nie ten taki rzut, który jest odbiciem tego przejazdu po makiecie z pierwszej części, tylko pojawiają się te same loga. Zaczyna się to wszystko bardzo podobnie. Muzyka to jest odrobinę podrasowany dokładnie ten sam utwór z pierwszego filmu. Logo zrobione jest dokładnie w takiej samej estetyce. No ośrodek nostalgii w moim mózgu został od razu z miejsca dość potężnie podrażniony. Jeśli chodzi o estetykę całego tego przedsięwzięcia, no to wracamy trochę do takich korzeni burtonowskich, bo wszystkie te elementy, które uczyniły pierwszego Beetlejuice'a takim wspaniałym, dzikim doświadczeniem, są w dalszym ciągu tutaj obecne. Mamy znowu ten sam dom, dużo efektów praktycznych, wracamy w te lokacje, które odwiedziliśmy w pierwszym filmie, bo mamy i zaświaty, i Tytana, czyli księżyc Saturna, na którym żyją piaskowe robale. Wszystko to jest, część z tych lokacji jest nieco poszerzona, także możemy się od razu poczuć nieco jak w domu. Zaświaty w dalszym ciągu spełniają moje oczekiwania, zwłaszcza dlatego, że szalenie podoba mi się koncept tego, że po śmierci to nie jest tak, że trafiamy do nieba i do piekła i dzieją się z nami bardzo dobre rzeczy albo bardzo złe, tylko że zaświaty są tak naprawdę biurokracją i że po śmierci dostajemy kolejną pracę i tam siedzimy w tej pracy do momentu, kiedy nie przenosimy się Na taką ostateczną potencjalnie emeryturę. I to jest z jednej strony śmieszne, z drugiej strony szalenie kreatywne, a z trzeciej takie nawet krzepiące, bo to ugruntowuje ten taki koncept, że okej, śmierć jest czymś skomplikowanym i zawsze trzeba to sobie przepracować, ale to nie oznacza jakiegoś takiego definitywnego końca i nawet częściej niż nie ci zmarli są dalej w naszym życiu. Na pewno też możemy poczuć się o wiele bardziej jak w domu, ponieważ mamy tutaj trójkę bohaterów, których znamy już z poprzedniej części, bo oczywiście przewija się tutaj Beetlejuice, o którym opowiem zaraz, ale przede wszystkim wracamy do postaci Lydii Deetz, której losy potoczyły się różnorako, bo Lydia Deetz zarabia teraz na życie jako medium i prowadzi bardzo rozpoznawalny i przynoszący dobre wyniki program telewizyjny, który nosi tytuł Dom Duchów. Przy okazji mały easter egg, Dom Duchów to była jedna z propozycji na tytuł na pierwszego Beetlejuice'a. Także bardzo podoba mi się ta ścieżka kariery Lydii w tym wszystkim, że ona dalej wykorzystuje swój talent, który widzieliśmy w pierwszej części i też niejako jej wejście do show biznesu pozwoliło jej na wypracowanie nieco innej relacji ze swoją macochą graną przez Catherine O'Hara, która jest w tym filmie przefantastyczna. Delia to jest jedna z lepszych postaci, tak w pierwszej części, jak i w tej. I Catherine O'Hara daje tutaj z siebie naprawdę 1000% i uwielbiam ją w absolutnie każdej scenie. Ona dalej jest tą samą ekscentryczną, taką oderwaną od rzeczywistości postacią. No i w to wszystko między te dwie postaci, które już znamy, dodaje się nam postać grana przez Jennę Ortegę, postać córki Lydii, Astrid. W filmie niestety nie zobaczymy Geeny Davis i Aleka Baldwina, więc tu trochę szkoda, ale ogólnie uważam, że gdybyśmy jeszcze mieli tutaj Maitlandów, no to już obsada byłaby przeładowana i byłby jeszcze większy chaos, o którym za chwilę. Natomiast niektórych może dziwić brak Jeffrey'ego Jonesa w ramach tego wszystkiego. Jego postać jak najbardziej się tutaj pojawia, samego aktora nie zobaczymy. Dowiedziałam się, że nie został zaproszony do ponownego wystąpienia w filmie, dlatego gdyż ponieważ ma zarzuty i to takie dość paskudne zarzuty związane z nieletnimi robieniem bardzo niefajnych zdjęć, tudzież sugerowania robienia im bardzo niefajnych zdjęć, więc może lepiej, że go nie zaprosili. Jego postać dalej tam jest, tak jak mówię, jest wprowadzona, myślę, bardzo zmyślnie, fajnie i I will allow it, ale niezaprzeczalnie pomimo tego, że Deetzowie są bardzo kolorową zbieraniną, która nadaje charakteru całemu temu przedsięwzięciu, no to jednak Beetlejuice to jest główne danie tego całego filmu. I zastanawiałam się, jak to będzie, bo w pierwszym Beetlejuice'ie Beetlejuice jest ikoniczny, a jest na ekranie zaledwie jakieś kilkanaście minut, a tutaj ewidentnie postanowiono go obdarować większą ilością czasu antenowego i z przyjemnością stwierdzam, że Michael Keaton w dalszym ciągu jest zarąbisty jako Beetlejuice. On do tej pory twierdzi, że Beetlejuice jest jego jedną z najulubieńszych ról, o ile nie najulubieńszą, i to widać. On w dalszym ciągu uwielbia być Beetlejuice'em, Beetlejuice dalej jest oblechem, jest paskudny, jest wstrętny, jest osobą, z którą absolutnie nie chcielibyśmy mieć do czynienia w prawdziwym życiu, bo on ma dla mnie vibe takiego żula, który myśli, że jest żigolakiem, a przy okazji jeszcze jest sprytny i znajduje luki w prawie. Więc tak, jak najbardziej jestem na tak, jeśli chodzi o tę zmianę i to przesunięcie czasu antenowego, który spędzamy z Beetlejuice'em. Owocuje to niestety pewnego rodzaju problemami, ale o tym zaraz. Bo chciałam jeszcze powiedzieć o trzech postaciach, które są totalnie nowymi postaciami. Jeśli chodzi o tę nową część obsady, to ja bez większych problemów powiem, że Willem Dafoe to jest najfajniejsze, co się tutaj przytrafiło. On gra aktora, który po śmierci objął stanowisko szefa policji w zaświatach i jest on po prostu na maksa po bandzie. To jest taka klisza i parodia i karykatura i absolutnie uwielbiam Willema Dafoe w każdym momencie, kiedy on jest na ekranie. Monica Bellucci i w ogóle jej wątek to był tylko taki dodatek jak dla mnie do całej tej fabuły i trochę mniej niż jest to tak naprawdę sugerowane, ale dla mnie Monica Bellucci to jest ja uwielbiam Monikę Bellucci, to jest najpiękniejsza kobieta na całym świecie, mam na nią tak potężne hotsy, że nie mogę. Więc zobaczenie jej u Tima Burtona to było to. I to jest pierwszy film, w którym mamy kolaborację Bellucci i Tima Burtona i ja jestem absolutnie za. Ja zawsze czułam, że miejscem Moniki Bellucci jest film Tima Burtona, a przy okazji właśnie się zorientowałam, że oni oficjalnie są parą od ubiegłego roku i nigdy nie byłam chyba w życiu tak zazdrosna. No i jeszcze jest w tym wszystkim Jenna Ortega i muszę powiedzieć, nie kupuję jej kompletnie jako postać, okrutnie mnie denerwuje, to w ogóle nie jest mój dobry rok z Jenną Ortegą. I ktoś może powiedzieć, że o, Jenna Ortega to jest dokładnie wypisz, wymaluj ta sama postać, którą grała Winona Ryder w pierwszym Beetlejuice'ie, ale ja się totalnie nie zgadzam, bo dla mnie Lydia, tutaj fun fact, Lydia to było jedno z imion, które chciałam dać mojemu dziecku, ale ostatecznie poszliśmy w inną stronę, ale to było top 3 imion i było blisko. Lydia była zblazowanym gotem, który cały czas mówił o śmierci, który cały czas mówił o umieraniu. Kochała swojego ojca, zawsze było widać, nie cierpiała swojej matki, ale jak dla mnie okoliczności tego jej złego zachowania w stosunku do dorosłych ludzi w jej życiu jakoś były na miejscu. Natomiast Jenna Ortega jest wiecznie sfochaną nastolatką, która focha się absolutnie o wszystko, a ja bardzo nie lubię, kiedy postaci w filmach są gówniarzami i mamy im mimo wszystko kibicować, bo są niejako głównymi bohaterami tego filmu. No właśnie, kto jest głównym bohaterem tego filmu? To jest taki problem, który mam ogólnie z filmem Beetlejuice, Beetlejuice, bo fabuła tutaj jest jak najbardziej, przy czym jest bardzo chaotyczna, bardzo zagmatwana, jest bardzo dużo wątków, które są dla mnie trochę poszywane losowo. Zaczynam się zastanawiać, czy to tak naprawdę nie doszło do tego momentu, że były dwa oddzielne pomysły na dwa odrębne filmy, które ostatecznie postanowiono skleić po prostu w jeden. I przez to właśnie mam takie pytanie, kto jest głównym bohaterem tego filmu? Bo nie do końca mogę powiedzieć, że jest to Lydia. Bo prawda jest taka, że Lydia ma w tym filmie praktycznie zero rzeczy do roboty. Ona chodzi za swoją córką, próbuje rozmawiać ze swoją córką, rozmawia z różnymi bohaterami i tak naprawdę oprócz tego to reaguje na to, co się dzieje dookoła i robi dziwne miny. Więc bardzo jest mi przykro, bo Lydia to jest jedna z moich ukochanych postaci ever. I identyfikowałam się z nią bardzo, zawsze chciałam mieć taki duży kapelusz jak ona. Może główną postacią jest Astrid i miałoby to sens przekazanie pałeczki młodszemu pokoleniu, Ale tak jak mówię, jej postać jest po prostu dla mnie tak okropna. Jest tak rozpuszczonym, małym gówniarskim gnojem, bez cienia jakiegokolwiek stylu, że totalnie jej nie kupuję i dałabym jej po prostu przez łeb. Tak, ona też się buntuje, jak buntowała się Lydia, ale uważam, że jej buntowanie się jest troszeczkę w gorszym guście i jest troszeczkę bezpodstawne, bo są tam sprzeczności w ramach tego wszystkiego, ale nie chcę się w to wdawać, bo w spoilery. No i jeszcze można powiedzieć, że główną postacią tutaj w tym wszystkim jest Beetlejuice. Głównie przez to, że spędzamy z nim więcej czasu, mamy backstory, które jest do niego dodane i wokół niego kręci się bardzo duży ark fabularny. Może bardzo duży to za dużo powiedziane, bo ten ark odchodzi w niebyt na sporą część filmu i wraca na sam koniec, a w międzyczasie to Beetlejuice robi standardowe rzeczy, które robiłby Beetlejuice. No i właśnie przez to, że nie do końca wiadomo, kto jest tutaj głównym bohaterem, który wątek jest najważniejszy, to bardzo często film zdąża w taką stronę, że składa się po prostu z dużej ilości gagów, które są nieraz ze sobą trochę luźno powiązane. I okej, jesteśmy w stanie śledzić fabułę, ale dzieją się tutaj trochę losowe rzeczy. Niektóre rzeczy są fajne, nie mogę powiedzieć, że nie. Większość rzeczy jest śmieszna, także ja zdecydowanie się śmiałam, nie tylko jeśli chodzi o jakieś odwołania, które miały tutaj miejsce, ale też po prostu o rzeczy, które się działy i one były takie typowo burtonowskie, były po prostu śmieszne. Było parę takich zaszywów, które miały być pokazane właśnie jako jakaś wielka tajemnica do rozwikłania, no to akurat były takie rzeczy, które były dla mnie jak najbardziej oczywiste. Co jednak nie zmienia faktu, że taki payoff w ramach tego wszystkiego był satysfakcjonujący. Wstawki muzyczne były ogólnie fajne, podobały mi się, wiadomo, miejscami były trochę wtórne. W dalszym ciągu Danny Elfman na wysokim poziomie. To, co nie do końca mi się podobało, to, że w dwóch miejscach mamy taki dziwny voice over i bardzo mi się to nie podobało, bo ruch ust się nie zgadzał z tym, co było podłożone i trochę mnie to denerwowało, bo uważam, że można to było zrobić lepiej, ale może to tylko ja. To, co mi się nie podobało, to są efekty specjalne w tym filmie. I ja nie wiem, jak to się stało, bo wiem, że Burton ma zamiłowanie do robienia rzeczy praktycznie, ma zamiłowanie do stop motion. Moja relacja ze stop motion jest dość burzliwa, ale w kontekście Burtona jestem do tego przyzwyczajona. Ale tutaj nastąpił chyba jakiś taki dziwny miks, bo nie wierzę, że to w całości jest zrobione praktycznie, w całości jest to zrobione stop motion. Wydaje mi się, że tutaj jest jakaś ingerencja komputerowa i niezależnie od tego, czy to jest komputer, czy to jest po prostu nowy styl tego stop motion, to nie podobało mi się to w ogóle. Jest taka sekwencja z ojcem Lidii, która w ogóle mi się nie podobała. Uważam, że była obrzydliwa, paskudna i chciałabym ją usunąć ze swojego mózgu, ale też były takie elementy, które w 88 były zrobione praktycznie i były takie dziwne, patrząc na to z naszej perspektywy, ale byłam w stanie jakoś się z tym pogodzić. Tutaj to takie podrasowanie tego wszystkiego, próbę jednocześnie utrzymania tego w stylu, ale trochę unowocześnienie tego spowodowało, że nie podobało mi się to w ogóle. Więc wszystkie takie właśnie elementy typu robaki piaskowe uważam, że były po prostu wstrętne. Tak na sam koniec miałam wspomnieć o tych cameo, które się tam pojawiają.
Nie powiem kto, ale ja widziałam przynajmniej dwie osoby, które już współpracowały z Timem Burtonem dość mocno, wielokrotnie, które pojawiają się w tym filmie. Dajcie znać, czy odkryliście, kto to jest. Jedna osoba, myślę, jest taka dość oczywista, którą można tam znaleźć. Drugą to trzeba się trochę przypatrzeć, a i tak nie jestem pewna, czy faktycznie dobrze widziałam to, co wydaje mi się, że widziałam. No i ogólnie co? Powiem tak, no tak jak mówiłam, Beetlejuice Beetlejuice to nie jest zły film, ale nie jest to film fantastyczny. Ja czekając na ten film 10 lat nie miałam jakichś wielkich, wygórowanych oczekiwań, po prostu chciałam, żeby to nie było okropne, fatalne i po prostu złe, no i nie jest tak źle, ale nie jest też dobrze. Jest tutaj za dużo wątków, które są wymieszane, wymiąchane, nie wiadomo, kto jest głównym bohaterem. Przez to wszystko trzeci akt dla mnie totalnie nie ma pary i jest absolutnie płaski. Pomijam już to, że jest bardzo mocno odwołujący się do oryginału, przez to jest zwyczajnie wtórny. Największą zaletą tego filmu jest zdecydowanie obsada i szalenie dobrze przebywa się w ich towarzystwie, z wyjątkiem Astrid, której absolutnie nie cierpię, ale dla Michaela Keatona, dla Winony Ryder i dla Catherine O'Hary jak najbardziej uważam, że warto było obejrzeć ten film. Czy to jest najlepszy Tim Burton? Zdecydowanie nie, ale na pewno jest to najlepszy kinowy Burton od bardzo, bardzo dawna. Więc jeśli ktoś ma ochotę na odrobinę nostalgii, chce pojechać na bardzo dziwny rajd z gatunku horror, fantasy, czarna komedia, to zapraszam w tym momencie do kina. Czy będzie trzecia część? Nie wiem, ale mam nadzieję, bo wtedy będę mogła w pełni glorii i chwały po raz kolejny wykorzystać żarcik z tą koszulką. Także ode mnie film Beetlejuice Beetlejuice dostaje ocenę 7 na 10. Myślę, że mogło być źle. Nie jest fantastycznie, nie jestem jakaś bardzo rozczarowana, nie jestem bardzo zła. Do tego filmu być może będę wracać, ale na pewno w dalszym ciągu na pierwszym miejscu dla mnie jest Beetlejuice z 88. A jak u Was, no to powiedzcie mi w komentarzach. A oprócz tego to co? Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, zostawiania jakiejś jeszcze różnej innej maści komentarzy, zostawiania lajków, odwiedzania mojej strony na Facebooku, żeby zobaczyć, jak bardzo jestem zapóźniona w stosunku do tego, co dzieje się tutaj na tym kanale. No i co? Do zobaczenia następnym razem.